Moi kochani, jestem w Willi Skoczek w Zakopanem i spotkałem sobie Anię i Roberta. I to są podróżnicy, którzy bardzo często, my się już drugi raz spotkaliśmy na tym polu namiotowym w tym samym czasie.
W tym samym czasie.
To jest, to jest przeznaczenie, także kurde, nie mogłem się oprzeć i po prostu musiałem e, wam ich przedstawić, pokazać.
I tego samego dnia wyjeżdżamy.
Oni by chcieli pewnie kogoś pozdrowić. Powiedzcie mi, jak wam się generalnie podoba w Zakopanem, czy te góry wam się podobają, czy gdzieś tutaj jakieś ciekawe miejsce widzieliście, godne na przykład polecenia.
Co polecamy? No, nasze Tatry oczywiście, Zakopane.
No.
Super kemping. E, co możemy?
Jakaś góra, którą fajną widzieliście i się wspięliście, albo dolinka. Oni...
Polecamy Dolinę, Dolinę Chochołowską, bardzo piękna.
<laughs> No. Tak.
Kościeliska Dolina jest bardzo piękna. Na Chochołowskiej możecie rowerami pojeździć e, i z dziećmi.
Wiem, że w tym roku jechali na rowerach.
Pierwszy raz od kilku
Tak, jechaliśmy na rowerach.
No.
lat miałem rower między nogami. <laughs>
<laughs> Fajnie się jechało, nie?
Bardzo fajnie, to jest osiem i pół kilometra. Bardzo fajna droga, polecamy, polecamy.
Roberto, powiedz mi, czy miałeś dużo przystanków? Tam jak się pedałuje?
No raz trzeba było rower do góry prowadzić.
Raz pro... A, na samym końcu?
Raz była taka góra, że nie pokonałem.
Na samym końcu,
Na
Już tam pod górę,
tak.
samym końcu.
tak, po kamieniach.
Nie, bo nie da się całkowicie bez przystanku przejechać, no bo wiadomo, człowiek się musi napić.
Jest taki odcinek około kilometra chyba.
Ja miałem takie wyzwanie, sam sobie zrobiłem, że jechałem tam bez odpoczynku, żeby cały czas pedałować, nie prowadzić, ale wiem, że jest bardzo trudno. Tylko że ja już jeżdżę troszeczkę X C M, nie wiem jak tam Robert, czy z takiego się o...
No nie, no miałem od, pierwszy raz od kilku lat rower, także...
No nie.
No to nie, to je, jeden raz to je, je, jeden pierwszy, jak pierwszy raz to można nawet osiem razy prowadzić, także to jeden raz to było niedużo.
<laughs> Także nie jestem jakimś sportowcem.
Tak, ale y, z powrotem już jest fajnie, bo cały czas z górki.
Dok- dokładnie. Z powrotem się tylko zjeżdża.
<laughs>
Z górki ja sobie mierzyłem kiedyś czas, miałem chyba trzydzieści minut.
<laughs> Nie trzeba pedałować.
Czy nawet mniej, nie jestem pewny, ale jechałem na speedzie.
No myśmy, no myśmy, myśmy nie
Tak, trzeba jechać bardzo
A mieliście swoje
patrzyli na to.
ostrożnie.
rowerki czy wypożyczane?
E, nie, wypożyczone, wypożyczone.
A, no to tak, no to na wypożyczonych.
Wypożyczenie roweru kosztuje czterdzieści złotych na cały dzień, także gdybyście chcieli bardzo fajne rowery, to nie są byle jakie rowery, bo te wypożyczalnie, które wypożyczają rowery, mają bardzo dobrej jakości rowery, to nie jest byle co.
O, proszę bardzo, następna informacja. Może się komuś przydać gdzieś tam. Tak. No.
Także można śmiało brać je w góry i, i pedałować.
Aha, ja jechałem na swoim, to dlatego się tak wymądrzam troszeczkę, kurde.
Aha.
<laughs> Ale delikatnie.
<laughs> Nie, jak na wypożyczalnię, nie chcę tam komuś reklamy robić, ale te rowery były naprawdę bardzo dobre, bardzo dobre.
No. Bardzo fajnie. Słuchajcie, podoba wam się to miejsce tu, gdzie teraz jesteśmy?
No jesteśmy już tutaj drugi raz, drugi rok, także polecamy tutaj ten kemping, bardzo fajny, bardzo, bardzo mili ludzie.
Proszę. Tak. Tak.
Super miejsce, bo jest praktycznie bardzo blisko centrum Zakopanego. Może to tak widać na filmie, że łąka i góry, ale jesteśmy w Zakopanem.
Tak. Tak.
I wszędzie dojedziecie stąd, nawet samochodu nie potrzeba, bo, bo można iść nawet pieszo, także...
Tak, jesteśmy w Zakopanem.
trzydzieści minut do Krupówek, jakby ktoś chciał pójść na browara.
Dokładnie, szliśmy, szliśmy, także wiemy.
No za nami jest bardzo mała góra dla początkujących nawet Nosal, także na tym Nosalu właśnie w tym roku byliśmy.
Nosalek.
Na początek, na
Nosalek. Tak.
Na początku.
początku właśnie taki, tak, na rozgrzewkę.
Dla mniej zaawansowanych.
Nosalek nie jest duży, ale wbrew pozorom jest wymagający, bo wiem, bo tam też się męczyłem trochę.
No trochę pod górę jest.
<laughs> Jest trochę pod górę.
tysiąc dwieście coś metrów, ale cały czas pod górę.
Moi kochani, słuchajcie, macie okazję, bardzo proszę, pozdrówcie kogo chcecie.
No kogo ja bym pozdrowił? To naszą rodzinę oczywiście, która jest na Pomorzu. Naszą córkę, która akurat pracuje.
Tak.
E, córkę Natalię z Fabianem.
Naszych rodziców.
Naszych rodziców.
Tak. O.
Przede wszystkim naszych wszystkich przyjaciół i znajomych.
Piękne pozdrowienia. Tak. Super, żeby was sobie obejrzeli, zobaczyli, jak fajnie wyglądacie wypoczęci w Tatrach, w fajnym miejscu, połazili troszeczkę, super, no, opalenizna troszeczkę jest, bo słoneczko dopisywało, także pozdrawiamy Anię i Roberta, przyjeżdżajcie do Zakopca, do Willi Skoczek, to jest
Dokładnie, mieliśmy piękną pogodę. Pozdrawiamy. Trzymajcie się, cześć. Cześć.
Willi Skoczek.
fajne miejsce. Na razie, cześć!
Cześć.
Cześć.